Klaudia Sedlaczek-Hebda, witam Państwa w środę 19 lutego i zapraszam na najnowsze wiadomości. Rozpoczynamy Jawor Express. Flotę PKM Jaworzno zasili 7 nowych autobusów elektrycznych. Nowe pojazdy wyeliminują 7 spalinowych, które obecnie przewożą pasażerów.
Miasto na zakup 7 nowych elektryków oraz infrastrukturę do ich ładowania zamierza przeznaczyć ponad 27 milionów złotych. Dofinansowanie unijne z programu Fundusze Europejskie dla Śląskiego na lata 2021-2027, które jaworznicka spółka otrzyma, wyniesie ponad 19 milionów.
Dzisiejsza konferencja potwierdza, że środki europejskie zmieniają Polskę, zmieniają województwo śląskie, zmieniają Jaworzno. Teraz 19 milionów europejskich środków, w całym historii PKM już 195 milionów, więc to, jak wygląda komunikacja w miejskiej, w wielkiej mierze zależy od środków europejskich. Dzisiaj podpisanie umowy na 7 nowych elektrycznych autobusów, będzie już ich chyba 47 w Jaworznie. No wszystko to służy mieszkańcom.
Autobusy, które trafią do Jaworzna, to pojazdy wyposażone w najnowszą technologię. W porównaniu z obecnymi elektrykami jeżdżącymi już po ulicach miasta będą miały lepszy zasięg na jednym ładowaniu, co pozwoli na rzadsze wizyty w stacjach ładowania. Wyposażone będą oczywiście w taki sam standard obsługi pasażerów, jak te już użytkowane.
Będzie oczywiście całopojazdowa klimatyzacja, będą wszystkie udogodnienia dla osób niepełnosprawnych. W tych pojazdach będzie naturalnie obecny system informacji pasażerskiej, który informuje podróżnych o tym, do jakiego przystanku się zbliżamy, ale taka nowinka technologiczna, którą wymagają współczesne przepisy, to na przykład wykrywanie martwego pola dla kierowcy. Oznacza to, że w pojeździe takim będą znajdowały się specjalne czujniki, które będą ostrzegały kierującego o różnych przeszkodach, które mogą znaleźć się w tak zwanym martwym polu, czyli w takiej sferze przestrzeni, gdzie kierowca nie może zauważyć różnej przeszkody, na przykład w lusterku.
7 nowych elektryków wprowadzi do jaworznickiej floty jeszcze wyższy odsetek pojazdów zeroemisyjnych i wyeliminuje 7 diesli z użytku.
W chwili obecnej my eksploatujemy 59 autobusów elektrycznych z 72 wszystkich. Te autobusy wykonują około 83% pracy przewozowej.
Dokładnie 10 lat temu na ulice miasta wyjechał pierwszy elektryk Urbino 12. Obecnie pojazdy zeroemisyjne stanowią główny trzon obsługi pasażerskiej.
Organizacyjnie i technicznie dzisiaj możliwe jest przejście naszego przedsiębiorstwa w całości na flotę elektryczną, natomiast trzeba pamiętać o tym, Że my jako spółka gminna, spółka transportowa, oprócz zadań, jakie wykonujemy dla mieszkańców Jaworzna, jesteśmy również zobowiązani być gotowi zawsze do wykonywania zadań z zakresu obrony cywilnej.
Jaworznickie autobusy elektryczne stanowią jeden z najwyższych w Polsce odsetków pojazdów zeroemisyjnych, wykonując większość regularnych przewozów. Wyróżnia to tym samym Jaworzno na tle innych miast w Polsce, jak i w Europie.
Pierwotnie te autobusy wyjeżdżały na trasę zimne. Jak wyjeżdżały zimne, to traciły mnóstwo energii na ogrzewanie. I wystarczyło zmienić prostą rzecz, ale trzeba na ten pomysł było wpaść. I tutaj to się zdarzyło w naszym mieście.
Aby zakupić nowe autobusy elektryczne, PKM Jaworzno ogłosiło przetarg, a 12 lutego poznaliśmy firmy, które złożyły oferty.
Otrzymaliśmy trzy oferty. Jedną ofertę otrzymaliśmy od producenta, który już dostarczał autobusy do naszego miasta, do firmy Solaris, a dwie pozostałe oferty są od producentów, którzy w naszym mieście jeszcze autobusów nie dostarczali, ale są to produkty również z wysokiej światowej półki, które są użytkowane już w innych miastach na świecie.
Bogdan Wołkowski został selekcjonerem kadry kobiet i mężczyzn. W wywiadzie z portalem jawpl opowiedział, jak decyzja została podjęta oraz jakie są jego plany na najbliższą przyszłość.
Witam Państwa serdecznie. Moim dzisiejszym gościem jest Bogdan Wołkowski, bilardowy mistrz oraz selekcjoner kadry narodowej kobiet i mężczyzn, który tą funkcję objął zaledwie kilka dni temu. Witam Pana.
Dzień dobry, witam Państwa.
Decyzję tą podjął Polski Związek Bilardowy. Jak to się stało?
No, był nabór na trenera kadry narodowej. Starszy trener już poszedł na emeryturę, tak to można powiedzieć. No i zgłosiła się tam mała grupa ludzi. Było to za mało, część się nie nadawała ze względów priorytetów Polskiego Związku Bilardowego. Ja nie zgłaszałem się do tego związku z powodu klubu bilardowego UKS Fair Play, którego nie opuszczę na pewno nigdy. A dostałem propozycję ze związku. Zarząd zarządził, rozkazał może, <laughs> żartuję teraz. Dostałem propozycję i przyjąłem tą propozycję z takim zadowoleniem, z dumą na siebie, że akurat już teraz jest to kadra narodowa.
Czy to było zaskoczenie, szczęście?
Zaskoczenie na pewno, że myślałem, że będzie więcej, że ktoś z konkursu wyjdzie na trenera. Niestety to się nie stało, a zaskoczenie było to, że Polski Związek zaproponował mi miłym zaskoczeniem, chociaż tak gdybym był już bez naszego klubu i miałbym więcej wolnego czasu, to też bym zgłosił swoją kandydaturę.
Czy są jakieś wyzwania, jeśli właśnie chodzi o kadrę? Czy tutaj jest co poprawić, doszkolić?
Poprawić do szkoły idzie zawsze, u każdego, ale są to już zawodowcy. To już jest czterech takich zawodników, którzy liczą się na świecie.
Których nie miałem problemu z wyborem kadry, bo to była moja decyzja teraz, kogo wybrać, kogo wypuścić na Mistrzostwa Europy. Dostaliśmy tylko 5 miejsc na Mistrzostwa Europy z Federacji Europejskiej. No i musiałem z kadry dużej, którym 8 zawodników sobie tam wybrałem, których stwierdziłem, że to będą się nadawali do pracy ze mną, muszę wybrać po prostu tylko 5. I to jest takie przykre będzie dla tych, co jeszcze nie wiedzą, kto nie pojedzie na Mistrzostwa Europy.
Jak się ma polski bilard obecnie? Tak jak pan mówi, jest co poprawiać, czy tam doszkalać, ale jak wygląda ta sytuacja też na tle innych krajów?
Jesteśmy bardzo wysoko. W każdych mistrzostwach, w Mistrzostwach Europy, w Mistrzostwach Świata zawsze jesteśmy tam gdzieś w czołówce. Nie ma, żeby nie było zawodnika w dziesiątce, a nawet w trójce i w piątce, w trójce najlepszych na podium.
Okej, to życzę dalszej dobrej zabawy i dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A ja dziękuję państwu za uwagę i do zobaczenia.
Awaria sieci kanalizacyjnej biegnącej między oczyszczalnią ścieków w Wieleniu oraz przepompownią Biały Brzeg jest zażegnana. Prowadzone są jednak nadal prace związane z wymianą uszkodzonego odcinka kolektora ściekowego. Jak więc wygląda postęp prac w tym miejscu?
Awaria sieci kanalizacyjnej biegnącej między oczyszczalnią ścieków w Wieleniu a przepompownią Biały Brzeg jest zażegnana. Prowadzone są jednak nadal prace związane z wymianą uszkodzonego odcinka kolektora ściekowego. Jak więc wygląda postęp prac w tym miejscu? 27 stycznia doszło do poważnej awarii sieci kanalizacyjnej na głębokości ponad 6 metrów pomiędzy przepompownią Biały Brzeg a oczyszczalnią ścieków w Wieleniu. Zapadł się wówczas odcinek kolektora ściekowego, co wymusiło awaryjne uruchomienie przelewu burzowego na rzece Wąwolnica. Niezwłocznie na miejsce sprowadzono ciężki sprzęt i rozpoczęto działania mające na celu zabezpieczenie terenu oraz możliwie szybkie usunięcie skutków awarii. Tutaj również z pomocą pracownikom wodociągów przybyła straż pożarna. Od tamtego czasu postępują kolejne etapy prac, a 14 lutego wodociągi poinformowały, że naprawa kolektora przebiega zgodnie z planem. Robotnicy pracujący w miejscu awarii utworzyli już tzw. bypass, awaryjny system pompowania i transportowania ścieków, który pozwolił na utrzymanie ciągłości przepływu i odciążenie przelewu burzowego. Największym wyzwaniem okazało się zabezpieczenie głębokiego wykopu liniowego niezbędnego do wymiany uszkodzenia odcinka. Aby zapewnić bezpieczeństwo pracownikom, teren został wzmocniony stalowymi ściankami, których montaż zajął blisko 2 tygodnie. Dodatkowo zamontowano igłofiltry umożliwiające odwodnienie i osuszenie podmokłego gruntu. Udało się również udrożnić jedną z komór, a obecnie na plac budowy sukcesywnie dostarczany jest materiał budowlany, w tym rury o średnicy aż 1800 mm. Obecnie nie są wykonywane już zrzuty do wąwolnicy. W najbliższych dniach planowane jest łączenie i układanie nowych rur w wykopach. Termin zakończenia robót pozostaje na razie nieznany, a prace w miejscu awarii wykonują robotnicy z firmy Tolos.
Wycofanie się USA z WHO może mieć katastrofalne skutki. Cenę zapłacą także kraje Unii Europejskiej.
Światowa Organizacja Zdrowia, z której Trump między innymi wycofuje Stany Zjednoczone, to organizacja, która dbała między innymi o to, żebyśmy mieli na czas leki, żeby na świecie walczyć z pandemiami, żeby na świecie nie rozpowszechniały się choroby, które zagrażają ludzkości. Dzisiaj to wszystko jest zagrożone, bo jest zagrożone duża część finansowania, która płynęła ze Stanów Zjednoczonych. Dzisiaj na tej sali, tutaj w Parlamencie Europejskim słyszeliśmy, że Światowa Organizacja Zdrowia to organizacja przestępcza, to organizacja, która powinna zostać zlikwidowana. No to oznacza po prostu mniejszą ochronę, jeśli chodzi o zdrowie dla zwykłego, dla przeciętnego człowieka i my wszyscy powinniśmy się tym niepokoić. Będzie mniej pieniędzy na badania, na kontrolę różnego rodzaju chorób i wcześniej czy później w Polsce także, w Unii Europejskiej zaczniemy tę cenę płacić, bo po prostu choroby będą się rozpowszechniały, będziemy mieli więcej zakażeń, będziemy mieli mniejsze rozpoznawanie tych chorób i wcześniej czy później ludzie, którzy dostawali pomoc także ze strony WHO, trafią do Europy i będziemy mieli sami z tym problem, więc naprawdę cieszenie się z tych decyzji, ja słyszę takie głosy nie tylko tutaj na sali w Parlamencie Europejskim, ale także ze strony niektórych polskich polityków, że to dobra decyzja, że rozmontowuje się ten ład i porządek światowy, to jest naprawdę to proszenie się o kłopoty.
Co z pomocą rozwojową i humanitarną? Które regiony ucierpią najbardziej?
No przede wszystkim globalnego południa, czyli te regiony, które tą i tak dość skromną pomoc dostawały, regiony, z których dzisiaj pochodzi spora część migrantów. Więc jeżeli my chcemy rozwiązać problem migracji, to powinniśmy przede wszystkim pamiętać o tym, że najlepiej rozwiązuje się takie problemy na miejscu, żeby ci migranci nie byli zmuszeni trafiać do Polski, do Unii Europejskiej, do krajów, których dzisiaj mamy problem z uregulowaniem tych kwestii. Więc w naszym własnym interesie jest, żeby ta pomoc nadal tam płynęła, żeby te kraje się rozwijały, żeby te społeczeństwa miały jakiś podstawowy standard, jeśli chodzi o dostęp do wody, do żywności zapewnieni. Jeżeli tego nie będzie, to będziemy mieli do czynienia z jeszcze większą migracją i jeżeli Donald Trump tego nie rozumie, to wcześniej czy później Stany Zjednoczone też zapłacą za to cenę.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Jawor Expressu. Dziękujemy Państwu za uwagę i do zobaczenia już jutro.